Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Po kilkutygodniowej przerwie wracamy do Was. Ja jestem ubersreik, to kanał od gracza dla graczy i World of Warships przed Wami. E, moi drodzy, troszkę na urlopie byłem, odpocząłem. Możemy sobie porozmawiać o tym, co nowego, co wydarzyło się w World of Warships, ale też przede wszystkim w tym materiale chciałbym poruszyć temat na bardzo szeroką skalę, czyli tego, co w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak dotychczas na termin lipcowy dostajemy, zostało zapowiedziane w World of Warships. Jeżeli nie pamiętacie, a może pamiętacie, na początku roku, w okolicach stycznia nagrałem materiał co nowego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i tam spekulowałem, prawda, co takiego może pojawić się nam w World of Warships, co może być rozszerzeniem, gdzie można spodziewać się nowości. No właśnie, niektóre trafiłem, niektóre nie chciałem trafić. Zobaczycie dalej. E, za chwilę pojawi się link do materiału, ale to spokojnie jeszcze wspomnę o tym właśnie w trakcie bitwy, bo dzisiejszym sponsorem materiału, moi drodzy, jest Defik dwa tysiące piętnaście z klanu B S W, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Zobaczycie bitewkę na Hallandzie w jego dobrym, bardzo dobrym wykonaniu i mam nadzieję, że spodoba Wam się jako tło dzisiejszej pogadanki. No co, nie przedłużając, zapraszam na ten materiał. A, jeszcze jedno. Jeżeli nie oglądaliście Bitwy o Midway, symulacji Bitwy o Midway w wykonaniu B S W i przyjaciele, prawda, która pojawiła się kilka tygodni temu, a raczej dwa tygodnie temu na kanale, zapraszam serdecznie, link u góry. Jeżeli zachęci Was to do subowania mojego kanału, dziękuję bardzo. Moi drodzy, zapraszam też na Twitcha, bo tam też jestem aktywny. No to co, nie przedłużając, zobaczmy, co takiego Wargaming zaplanował na ten rok, co się sprawdziło, co jest plusem, co jest minusem. Zapraszam na moją ocenę. Ok, moi drodzy, i przed Wami bitewka halandowa, którą już zapowiadałem, a my skupmy się na tym. No właśnie, jeszcze raz przypomnę Wam o odcinku Co nowego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, nagranym w styczniu. Link macie w tym momencie u góry. Tak też, moi drodzy, mówiłem tam o holenderskich krążownikach, fantazyjnie mówiłem o rosyjskich lotniskowcach, ale też i wspominałem o ewentualnych gałązkach w drzewkach, które mogą istnieć, które istnieją, prawda, i które mogą być jakimś rozszerzeniem. I jak na razie te trzy moje typy w tym roku się pojawiły, a mamy lipiec. Moi drodzy, przejdźmy do pierwszego punktu, czyli holenderskie krążowniki, które w tym momencie mamy w evencie. Bardzo fajne krążowniki pod względem nowej mechaniki. Jest to atrakcyjny target dla gracza, bo chciałby sobie zrobić nalot i każdy chciałby zagrać szóstką, bo od szóstki mamy, prawda, te specyficzne cechy dla tej linii. Co prawda jest to jeden nalot i poziomowo, poziomowo będzie rosło nam. Na dziesiątce mamy aż trzy.
Czy jest to fajne, czy wnosi to jakiś wielki wpływ na grę? Uważam, że dobrze wykorzystane na pewno będzie niosło dla danego gracza dobrą e, frajdę, zabawę, a także dobre wyniki. Problemem może być jedno, to, że jest to umiejętność sytuacyjna. Jeżeli hydro, jak na przykład przeważnie nam się przyda, czy do osłony przed torpedami, czy na przykład do wykrywania niszczycieli, czy kogoś, jeżeli podpływamy bliżej, to rzeczywiście nalot może być sytuacyjny i może nam się zdarzyć dwie, trzy bitwy, gdzie nalot zrobimy na przykład tylko do obrony siebie, bo ktoś nas raszuje, a tak naprawdę gdzieś może zdarzyć się jedna bitwa, gdzie zrobimy naprawdę fajny wynik dzięki temu nalotowi. Tak też według mnie jest to bardziej umiejętność sytuacyjna i być może coś z tym będzie robione. Na razie zostaje tak jak jest. Zobaczymy, jaki będzie miało to wpływ na bitwy klanowe. Uważam, że niewielki, chociaż dużą zmienną mogą być bany, które były ostatnio w bitwach klanowych, więc różnych rzeczy można się spodziewać. Nie chcę być wyrocznią. Uważam, że te okręty nie wniosą bardzo dużego, można powiedzieć, bardzo dużych zmian na bitwy klanowe, ale jeżeli pójdą zmiany, bano-, banowanie okrętów i tak dalej, no to mogą zacząć się pojawiać być może fanowsko, a być może ktoś będzie miał je wymasterowane. E, tak jak wiadomo, ósemki, dziewiątki, dziesiątki mają bardzo fajne działa na krążownikach. E, tutaj te takie cięższe, podlatujące właśnie pod na przykład Scharnhorsta, ale no reszta to jest co? No, mamy hydro, mamy dobrą zwrotność, nieduży kamuflaż, więcej, więcej plusów nie widzę. Zobaczymy, jak wyjdzie to w praktyce, ciężko krytykować. Bardzo fajnie, że pojawiła się nowa linia. Myślałem, że krążowniki wejdą pod europejską, ale jak widzicie, pojawiły się w oddzielnym drzewku, czyli jakieś plany są. Jest być może dzięki temu szansa na polską linię niszczycieli. Kto wie? Zobaczymy w międzyczasie. Druga linia, którą chciałbym dzisiaj omówić, która pojawiła się niebawem e, i jest też taka, można powiedzieć, prawie tytułowa dla tego odcinka, czyli dokąd zmierzasz World of Warships, moi drodzy, czyli linia radzieckich lotniskowców. Pragnę zaznaczyć, że mimo tego, że jestem community contributorem, to nie podoba mi się ten pomysł. Nie lubię okrętów z papieru. Nie lubię okrętów, które od A do Z, czyli nawet od czwórki jak na lotniskowce, prawda, zostały zaprojektowane tylko i wyłącznie w wymysłach. Być może oni dorwali jakiś projekt, ale to raczej naprawdę koncepcyjny. Nie podoba mi się pomysł na to, żeby na tych lotniskowcach były zamontowane bomby skaczące. To jest już w ogóle, nie wiem, wprowadziliśmy bomby skaczące, to wprowadźmy sobie lot-, lotniskowce rosyjskiej linii po to, żeby jakaś linia miała bomby skaczące. Zaraz, zaraz, to miało być dla tych, co je testowali. Proszę to jakoś wyjaśnić.
Tutaj Wargaming, proszę Państwa, nam tego nie wyjaśnia, po prostu wprowadza nam lotniskowce, które jakie będą, takie zobaczymy, bo na razie są testowane przez deweloperów, twórców społeczności, prawda, i super testerów. Tak też na pewno feedbacki będą leciały. Zobaczymy. Ja też już popływałem kilkoma, więc mam swoją opinię, wyrazić jej nie mogę. Mogę natomiast wyrazić to, co słyszeliście przed chwilą, czyli dlaczego. Dlatego, że no przecież no musi być coś rosyjskiego nowego. Jak wiadomo, pancerniki radzieckie zaprojektowano prawie od poziomu szóstego w górę. No to czemu nie zaprojektować lotniskowców od nowa? No. Uważam, że powinny pojawić się wcześniej lotniskowce francuskie, które istniały. Nawet jeden pływał. Um, teoretycznie francuski, drugi był pod, y, odkupiony, czy oddany, Brytyjczycy oddali go. Lotniskowce włoskie, które były w projektach, które stały już stępkami w porcie. A o radzieckich stępkach to nic nie słyszałem, więc być może wy, widzowie, mnie poprawicie. Moi drodzy, przejdźmy sobie dalej, bo właśnie to jest też interesujące, że niemieckie pancerniki dostają nowe drzewko. Ten news pojawił się niedawno na devblogu i niemieckie pancerniki dostają, uwaga, uwaga, to jest bardzo interesujące, co mnie tak samo dziwi jak lotniskowce radzieckie, czyli dlaczego niemieckie nowe pancerniki mają być jeszcze lepsze w artylerię sekundarkową, czy tę w artylerię pomocniczą. Skoro i tak, i tak obecne jak Bismarck, Tirpitz, nawet Gneisenau, nawet Scharnhorst, nie mówię już o wyższych tierach, mają bardzo dobre. To co tamte mają mieć jeszcze lepszą? Wręcz przeciwnie, moi drodzy, uważam, że jest to krok wstecz. Tutaj trzeba by było, zamiast zastosować tego typu okręty, fajnie by było zobaczyć na przykład niemieckie ciężkie krążowniki, lekkie pancerniki, coś tego, okręty liniowe, coś pokroju właśnie Scharnhorsta, które będą rajderami, które będą miały mniejszy kaliber dział, które będą mogły, nadrabiały manewrowością, e, może mniejszym pancerzem, ale dzięki temu będą specyficzne do gry, miały torpedy właśnie, bo dzięki temu można zamontować, hydro i tak dalej, pełne wyposażenie. Oczywiście sekundarkę niemiecką. To by był fajny pomysł, takie rajdery, taki solo pancernik wpływający na kapa, który może nie ma piekielnego uderzenia, ale te przeciwpancerne z odpowiedniej odległości robią naprawdę spore obrażenia, bo powiedzmy z tą prędkością w tym momencie pojawić powinien się krążownik i niszczyciel, a nie pancernik. Rozumiecie, o co mi chodzi, bo przecież już nie jedni narzekali na ten temat. Uważam, że to jest taki strzał nie wiadomo po co. Coś może będzie zmieniane z sekundarką, być może w jakimś najbliższym czasie, być może to zostanie rozszerzone, zmniejszone, ale robienie linii pseudo od pierwszowojennych, prawda, pancerników, które koncepcyjnie Pamiętacie może e, Friedricha? Był taki szóstkowy pancernik, prawda? I on, moi drodzy, jest ewidentnie robiony pod sekundarkę z nie, niezbyt dużym kalibrem dział. Jest dosyć zwrotny, szybki i sprawny. I na tej koncepcji szybkiego pancernika trzeba by było bazować. To pasowałoby w jakiś sposób do tej militarnej ideologii, powiedzmy, Raidery, tak jak Graf Spee, jak Scharnhorst, jak Gneisenau, no i jak słynny Bismarck, który też popływał. O Tirpitzie tutaj nie wspominam, bo on większość wojny przestał w fiordach, kilka razy postraszył tylko konwoje. Ale jeszcze wspomnę o jednej rzeczy. Przede wszystkim o tej, że tutaj warto by było powiedzieć, że zamiast na przykład któregoś z tych drzewek, nie mówię tutaj o holenderskim, bo on akurat fajnie będzie wprowadzał nową mechanikę, więc jestem e, zainteresowany, co tam niebawem się pojawi, więc moi drodzy, tutaj powinny, powinny pojawić się na przykład włoskie niszczyciele. Zamknąć kompletnie linię. Mieliśmy już kilka niszczycieli w prototypie, w wersji, prawda, premium. Proszę bardzo, róbmy to, co jest dobre. Zamiast lotniskowców, tak jak mówiłem, lotniskowców radzieckich, powinny pojawić się lotniskowce na przykład francuskie, nawet testowo, na przykład włoskie, które stały też stępką. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie, moi drodzy, już niebawem. To moja propozycja. No i oczywiście cały czas gorąco trzymam kciuki, moi drodzy, za polskie drzewko niszczycieli, a jak nie polskie, to w jakimś europejskim odłamie, niech to będzie po prostu od jeden do dziesięciu. O tak, żeby kompletnie powiedzieć. Ponarzekali, ponarzekali, ale Wargaming, moi drodzy, nie próżnuje. Według mnie kilka rzeczy rzeczywiście ostatnio bardzo fajnie wyszło. Na tę linię, żeby nie było, nie narzekałem. Znaczy, narzekałem na radziecką, średnio przyjąłem niemiecką, holenderska jest ok, spoko, będzie ciekawym dodatkiem do gry. Teraz, moi drodzy, o tym, co zmieniło nam się w grze w przeciągu kilku miesięcy i rzeczywiście przydaje nam się bardzo, ale to bardzo. Event z holenderskimi krążownikami, bo przejrzałem sobie trudność zadań, jest według mnie banalny, żeby zrobić ósemkę, czyli nie trzeba dużo grać, powiedzmy te dwie godzinki dziennie, no godzinkę, jak ktoś nie ma czasu, wiecie, robimy, gramy, robimy zadanie. Będziecie mieli ósemeczkę. Zawsze jest szansa do palenia sobie czymś, prawda? Jeżeli ktoś ma stację rekrutacyjną, tam może sobie kupić kilka punktów. Jeżeli czytali, czytaliście artykuły, tam też były punkty bonusowe. Zapraszam na stronę World of Warships, tam na pewno znajdziecie te artykuły. I kolejno mówiąc, poprawiono stację rekrutacyjną. Nie nagrywałem o tym jeszcze dużego odcinku, sądzę, że na pewno nagram już niebawem, pewnie w tym tygodniu. Zobaczycie stację rekrutacyjną, jak powinno się ją obsługiwać, jak zapraszać sobie rekrutów i w jaki sposób to robić. Może jeden na dziesięciu z rekrutów zostanie z wami w grze, bo o to w tym chodzi, a dzięki temu wy macie bonusy. Jest fajna, bo można zdobyć kolekcjonerskie rzeczy. Ta stacja jest teraz dobra, bo można zdobyć nawet okręty unikatowe, więc tym bardziej warto, ale to warto inwestować w stację rekrutacyjną i starać się o to, aby dołączył do nas i pomagał nam zdobywać te punkty. Oczywiście możecie je zdobywać nie tylko w ten sposób, możecie oglądać streamy, live'y oficjalne, prawda, World of Warships, możecie zdobywać kontenery, prawda, z tych live'ów, one dają wam punkty, więc nie przedłużając, jest ok, a bonusy jakie tam są, no to już zerknijcie sobie w zbrojowni, bo uważam, że warto. Poprawiono też interfejs zbrojowni. Zobaczyłem to ostatnio, kiedy zaktualizowałem grę i przede wszystkim bardzo pozytywnie się zaskoczyłem, no bo jest bardziej użytkowy. Poprawiono na przykład między innymi, co bardzo mi się przydaje teraz, wyszukiwanie okrętów, które chciałbym ewentualnie kupić, zdobyć, zerknąć na nie. Tak też kilka plusów wargamingowych jest, kilka neutralnych ocen jest, kilka minusów jest. Mam nadzieję, że z projektu Community Contributorów nie wyrzucą mnie za ten odcinek, ale uważam, że czasami neutralna, bo uważam ten odcinek za neutralną opinię, przyda się każdemu. Wspomnijcie o tym, co chcielibyście powiedzieć Wargamingowi tutaj pod tym materiałem. Ja na pewno przekażę te informacje. Oczywiście, jeżeli to będą ładne, e, ocenzurowane zdania na zasadzie konstruktywna krytyka, ewentualnie zapytania do Wargamingu. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam, w tym tygodniu materiały będą pojawiały się dosyć częściej, a także na live na kanał Twitcha od gracza dla graczy. Miło było, mam nadzieję, że bitewka się podobała. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!